Ten Benz, witam, witam. Y, tutaj będziemy teraz testować opcje tego typu w Mercedes, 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 Mercedesie klasy A. Jest tu cały w Mercedesie klasy A. Jest tu cały taki pokładowy komputer, który się do niego mówi.
Tak, halo.
Bo właśnie teraz przed chwilą właśnie powiedziało tego, to jest na mowę wszystko.
Weź kurwa, ty się odpierdol.
Hej Mercedes.
No dzień dobry.
Yy, poproszę jakiś kawał.
Co?
Poproszę kawał.
O cholera, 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 ha, ha.
A widzicie, jeszcze jest głupi system, bo to jeszcze nie jest to wszystko związane, to jest tego, no i dlatego tak, takie błędy wychodzą właśnie.
A teraz będzie cały ten węgiel. Węgiel. No dzień dobry.
Yy, opowiedz o, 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 o Mercedesie klasa A. O, o.
Pierdol się!
O, widzicie, no nie wszystko, yy, nie wszystko jest tutaj właśnie związane z tym, tym.
O, jaki ty kurwa mądry jesteś, bo...
To jest dopiero świeży samochód i jest ciężko to wszystko ogarnąć właśnie. Poproszę piosenkę.
Johnny, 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 jesteś rozpierdolony.
Hej, hej Mercedes.
Dobra, zamknij to kurwa mordę.
Włącz yy, lokalizację.
Dobra, co kurwa ty? Gruba kurwo jebana się patrzysz kurwa i sobie nagrywaj.
Włącz lokalizację, nawigacja.
O, już. Znów prowokuje mnie, widzicie?
No widzicie, no jest to problem właśnie.
Policja też mój kanał ogląda. Zamknij tą dupę.
Hmm.
Do widzenia.
To jest jeszcze niedopracowany ten sprzęt, bo słychać to.
Bo ta kurwa gruba.
Będziemy dalej tutaj tego. Hej Mercedes.
O kurwa.
Jestem zły.
Będzie lepiej, nie martw się, będzie lepiej.
Hej, hej Mercedes.
Tu już zaczynasz?
Hej Mercedes.
Już zaczynasz? Już zaczynasz?
Jestem głodny.
No i nie ma obiadu.
Widzicie? Widzowie fani. To właśnie na takiej zasadzie to działa. Hej Mercedes.
O, dzień dobry.
Chce mi się spać.
Żołnierki z Bombasu mi się śnią. Oglądałem w internecie i, i szaleje moje serce.
No to widzicie, widzowie fani, to jest właśnie to. To jest jeszcze nie jest stabilne, ale fajne, fajne informacje można przekazać.
Te żołnierki to są takie zgrabne, eleganckie, że głowa mała. Aż...
Hej Mercedes,
Mnie kurwo.
chcę kawę.
Przepraszam bardzo, ja nie chcę ciebie obrażać, ale ogółem przegięłeś, kurwa, pałę, dziadu pierdolony.
No, jeszcze jest niestabilny, ale damy ten. Chcę jechać do Warszawy.
Mao, o, jaki ty kurwa mądry jesteś, Mos- to u- uciekaj do Moskwy, tam do swojej rodziny.
Widzicie? No właśnie to jest to. Hej Mercedes.
Ja nie chcę rozmawiać przez twój telefon, kurwa.
Hej Mercedes.
Weź! Nie! Weź nie! Weź nie!
Jaka dzisiaj jest pogoda?
Dzisiaj jest pogoda. Jest chujowa. Proszę nie przeklinać na moim kanale. Swój obrażasz. Sam obrażasz Boga.
Hej Mercedes, jaka jutro będzie pogoda?
trzydzieści stopni ciepła. I po prostu tam jest tak, że y, w stringach chodzą kobiety, całe te.
Hmm. Dziękuję. Hej. Hej Mercedes.
Kurwa, nienormalny typ.
Zimno mi jest.
Niedługo ucieknę, bo to za zimno, za... Ja bardzo jestem widoczny, bo tu pełno śniegu jest, a w Afryce jest bardzo...
Włącz klimę.
A to ja, kurwa, twoja jestem kobietą?
Hej Mercedes.
Tak to się nie robi!
Włącz klimę.
No stop! Co powiedziałeś, że wszystko, że mój komputerowiec...
No widzicie, no jeszcze tutaj ma do poprawek, ale bardzo fajnie to wygląda.
Widzicie, jak on się ruga? Na
Całe to to, jak widzicie. I to się głosowo mówi, co chcecie. Tutaj jeszcze jest, jeszcze nie jest stabilny, ale wkrótce będzie wszystko stabilne. Zobaczycie, że to jest pewien luksus tego samochodu. Jest słonecznie, czy po, jest słonecznie?
Energia, kurwa, słoneczna, kurwa, jebać, kurwa, to wszystko!
No widzicie, Mercedes Benz tego typu.
Proszę nie przeszkadzać w mojej rozmowie.
Zrobiłem poradnik wam, co i jak tego.
Kurwa, sobie idź do samochodu, kurwa, swojego Opla, kurwa, starego rzęcha i tam siedź.
Jak chcecie, żebym robił poradnik właśnie w tym sensie yy, samochodami, samochodami tego typu głosowe, to zapraszam, piszcie, a zobaczycie, że to jest zarąbiste uczucie, jak na przykład jedziecie i nie możecie tego, to samemu się mówi.
Pójdź, kurwa, odpierdol się, kurwa. Jak będę się wyprowadzał, to, kurwa, mój komputer jest. A nie twój. I moja kamera. Ja kupiłem. osiemset złotych zapłaciłem i kupiłem, kurwa, i do niej, kurwa, nie do... Masz swój stary komputer, sobie w nim się baw, kurwa.
Mercedes Benz tego typu, Benz Benz.
No i będę bawić. No baw się.